Przerażające stworzenie, które naprawdę kocha krowy, a także ludzi, zamieszkało w tym jeziorze. To jest podsumowanie filmu Alligator Lake Placid i lepiej, żebyś nic nie jadł podczas oglądania. Szeryf Hank Keogh pływa łódką ze swoim kolegą, oficerem Lawsonem. Ten człowiek jest pasjonatem nurkowania i nurkuje w jeziorze Black, aby zbadać jego podwodny świat. Szeryf czeka na Lawsona w łodzi. Dla zabicia czasu słucha muzyki i je ciasteczka. Oficer nurkuje coraz głębiej i zauważa w wodzie małego żółwia. Zagląda do małej podwodnej jaskini. Wypływa stamtąd jeszcze jeden żółw. Lawson jest bardzo zaciekawiony i próbuje przyjrzeć się wszystkiemu z bliska. Nagle coś zbliża się do niego od tyłu i chwyta go. Oficer wypływa na powierzchnię i błaga o pomoc. Coś próbuje wciągnąć go na dno. Szeryf chwyta za wiosło, jednak jego przyjaciela nigdzie nie widać. Wkrótce jego zbiornik z tlenem wynurza się na powierzchnię, a następnie pojawia się sam Lawson. Szeryf z trudem wciąga ciało oficera na łódź. Ostatecznie nie udaje mu się wyciągnąć całego ciała, a jedynie jego połowę. Tak, to nie jest przyjemny widok. Szeryf Hank spotyka się z oficerem Jackiem Wellsem i opowiada mu tę przerażającą historię. Czy to mogły być bobry? Ale czy są one zdolne do zrobienia takich rzeczy? Wstaje nowy dzień. Miasto tętni życiem. Paleontolog z lokalnego muzeum, Kelly Scott, jest bardzo zdenerwowana. Chodzi o to, że niedawno rzucił ją chłopak. Co więcej, okazuje się, że ukradła go jej najlepsza przyjaciółka. Nie mogło być gorzej. Kelly odwiedza jej szef, Kevin, i dowiadujemy się, że to jej były chłopak. Mężczyzna mówi jej, że policjant został zaatakowany nad jeziorem Black. Plotka głosi, że na miejscu zbrodni znaleziono ząb dinozaura. Kelly jest pewna, że to bzdury i udaje się nad jezioro Black, aby dowiedzieć się, co naprawdę się tam wydarzyło. Kelly leci do stanu Maine. Spotyka szeryfa Hanka, który zabiera ją do kostnicy, by pokazać jej ten nieszczęsny ząb. Kobieta bada go i dochodzi do wniosku, że jest to ząb jakiegoś gigantycznego gada. Kelly chce zobaczyć ciało funkcjonariusza Lawsona, jednak podczas tej czynności prawie mdleje. Kelly postanawia udać się nad jezioro Black. Dowiaduje się, że nie wydarzyło się tu nic niezwykłego. Szeryf bierze broń i przedstawia Kelly oficerowi Jackowi Wellsowi. Mężczyznom bardzo nie podoba się fakt, że przysłano do nich przypadkową kobietę z muzeum. Tak więc trójka bohaterów pływa łódką pośrodku jeziora Black. Wygląda to całkowicie bezpiecznie i spokojnie. Szeryf i policjant przesłuchują miejscową kobietę, panią Bickerman. Kobieta przyznaje, że jej mąż niedawno zmarł i to była jej wina. Mówi, że uderzyła go patelnią i zakopała niedaleko ich domu. Cała trójka ponownie udaje się nad jezioro Black. Szeryf mówi, że rozbiją namioty na brzegu. Kelly sprzeciwia się temu pomysłowi i w tym momencie zauważają coś dziwnego w wodzie. To prawdziwa głowa łosia.
Szeryf, Jack i Kelly rozbijają obóz. Kobieta nienawidzi turystyki i owadów, dlatego jest bardzo zła. Wkrótce do ich obozu zbliża się mały helikopter. To profesor mitologii i entuzjasta krokodyli, Hector Cyr. Kelly myśli, że jest szalony, ale został poproszony o zbadanie tego dziwnego incydentu. Jest jednak pewien problem. Krokodyle nie zamieszkują stanu Maine. Szeryf, Jack, Kelly i Hector ponownie udają się nad jezioro. Jezioro znów wygląda zupełnie niewinnie. Tylko Hector jest przekonany, że coś jest w wodzie. Nagle coś wywraca łódź z szeryfem i Kelly. Ludzie lądują w wodzie, ale na szczęście udaje się ich wyciągnąć, zanim dojdzie do tragedii. Na brzegu jeziora znajdują nogę, która prawdopodobnie należała kiedyś do człowieka. Teraz Hector jest w 100% pewien, że to krokodyl. Życie toczy się jednak dalej, a o zachodzie słońca bohaterowie urządzają imprezę w swoich namiotach. Hector prosi dwóch policjantów o wykopanie ogromnego dołu. Zamierza zwabić krokodyla na brzeg za pomocą głośnej muzyki. Jednak szeryfowi nie podoba się ten plan i żąda przerwania imprezy. Kelly i Jack z zaciekawieniem obserwują jezioro Black. Kelly przyznaje, że Jack wysłał ją tutaj, aby nie przeszkadzała mu w romansie z inną kobietą i nie chce tam wracać. W nocy szeryf wychodzi ze swojego namiotu, aby opróżnić pęcherz. Słyszy dziwny hałas i chwyta za broń. Widzi Hektora w krzakach zastawiającego nowe pułapki. Z powodu ich głośnej kłótni wszyscy w obozie budzą się i wybucha skandal. Szeryf wpada w jedną z pułapek zastawionych przez Hektora. Wstaje nowy dzień. Ludzie ponownie wyruszają przez jezioro Black. Próbują zwabić gada za pomocą nagrania innych krokodyli. Hector i Jack nurkują w wodzie, by przyjrzeć się wszystkiemu z bliska. Na dnie jeziora znajdują ciało dużej krowy. Tymczasem Kelly, szeryf i jego asystent Burke czekają na innych w łodzi. Nagle coś mocno ich popycha i Kelly ląduje w wodzie. Mężczyźni chcą się do niej zbliżyć i wciągnąć ją na pokład, ale motorówka nie chce odpalić. Najwyraźniej krokodyl ją uszkodził. W końcu z trudem udaje im się uruchomić łódź i wyciągnąć Kelly z wody. Jack również wypływa na powierzchnię, a Hector podąża za nim. Oficer Burke pochyla się nad wodą i w tym momencie krokodyl wyskakuje. Jedno ugryzienie i Burke'a już nie ma. Hector próbuje wesprzeć szeryfa, ale to nie działa. Poza tym Hank wpada w kolejną pułapkę. Uwolniwszy się, mężczyzna szarżuje na Hectora z kijem. W tym momencie z krzaków wyłania się ogromny niedźwiedź grizzly. Nie udaje mu się jednak zaatakować ludzi. Olbrzymi krokodyl jeziorny wyskakuje z wody, chwyta niedźwiedzia i ciągnie go na dno jeziora. Wieczorem bohaterowie kłócą się o to, co powinni zrobić dalej. Ich dyskusja kończy się bójką. Kelly zauważa zadrapanie na ręce Jacka i bandażuje je. Widać, że się lubią. Hank i Hector oglądają film o krokodylach. Szeryf wciąż nie może zrozumieć, jak ten gad znalazł się w jeziorze. Następnego dnia bohaterowie ponownie wyruszają na rekonesans. Widzą ślady gigantycznego krokodyla na mokrej ziemi w pobliżu jeziora. Hector patroluje okolice helikopterem wraz ze swoją asystentką, Sharon. Kelly znajduje w błocie głowę Burke'a. Kobieta zaczyna panikować.
W tym momencie członkowie zespołu dostrzegają niedaleko panią Bickerman. Stara wdowa prowadzi krowę z zawiązanymi oczami do jeziora Black i karmi nią gigantycznego krokodyla. Szeryf żąda od emerytki wyjaśnień. Pani Bickerman wyznaje, że karmiła krokodyla przez 6 lat i została wdową, ponieważ krokodyl przypadkowo pomylił jej męża ze swoim posiłkiem. Szalona panna Bickerman zostaje umieszczona w areszcie domowym. Hector ponownie nurkuje w jeziorze Black, mając nadzieję, że tym razem spotka krokodyla. Sharon kontaktuje się z szeryfem i prosi go o pomoc. Początkowo Hector nie widzi nic podejrzanego w wodzie, ale wkrótce gigantyczny gad ukradkiem podpływa do niego. Mężczyzna zaczyna panikować i prosi Sharon o uruchomienie helikoptera. Udaje mu się wejść na pokład. Krokodyl przyczepia się zębami do jednej z części helikoptera, ale Sharon strzela do niego i udaje im się odlecieć. Szeryf i Jack obwiniają Hectora za tę głupią akcję, a Kelly przychodzi go wesprzeć. Mężczyzna obiecuje, że więcej nie wejdzie do wody. Chce jednak uratować krokodyla za wszelką cenę. Szeryf prosi o wsparcie. Gad ma zostać uśpiony. Hector błaga, aby tego nie robili. Sugeruje wywabienie krokodyla z wody za pomocą przynęty i postrzelenie go środkiem usypiającym. Po dłuższym namyśle Jack przystaje na propozycję Hectora. Bohaterowie zabierają jedną z krów pani Bickerman, mocują ją do helikoptera i powoli zanurzają w jeziorze. Biedne zwierzę służy jako przynęta. Szeryf wręcza swoim asystentom karabiny ze środkami usypiającymi. Przygotowują też ogromne sieci. Krowa zbliża się do wody. Nie podoba jej się to i bojaźliwie macha kopytami. Tak mija wiele godzin. Zapada wieczór. Ludzie mają zamiar odwołać operację, ale w tym momencie Hector zauważa krokodyla na radarze. Ogromny gad zbliża się. Krowa zostaje przyciągnięta do brzegu, krokodyl podnosi się i rzuca się na ofiarę. W tym momencie zostaje postrzelony strzałkami uspokajającymi. Nagle helikopter Hectora traci kontrolę. Krowa wpada do wody, a helikopter spada za nią. Mężczyzna musi zostać pilnie uratowany. Ludzie chwytają za broń. Krokodyl pojawia się w pobliżu helikoptera. Jednak nagle gad zmienia kurs i kieruje się w stronę brzegu. Krokodyl wychodzi na brzeg i rzuca się na ludzi. Ludzie próbują uciec przed nim w pick-upie, jednak Kelly traci równowagę i spada na ziemię. Jack spieszy jej na ratunek, ale ten gigantyczny gad nie boi się kul. Krokodyl wrzuca Kelly ogonem do jeziora, a kobieta płynie w kierunku helikoptera. Nurkuje i zaczepia stopą o podwodne korzenie. Krokodyl pojawia się obok niej i otwiera paszczę, ale Kelly cudem udaje się uwolnić i wypłynąć na powierzchnię. Tam czeka na nią Hector. Gigantyczny gad atakuje ponownie, próbując przegryźć helikopter i zostaje uwięziony. Korzystając z chwili, Kelly i Hectorowi udaje się wyjść na brzeg. Krokodyl zostaje postrzelony strzałkami uspokajającymi, a gigantyczny gad powoli zasypia. Szeryf chce pozbyć się drapieżnika, ale Hector błaga go, by tego nie robił. Jack wystrzeliwuje w drapieżnika jeszcze jedną strzałkę.
W tym momencie kolejny krokodyl atakuje Hektora. Gryzie go, ale Hankowi udaje się uratować mężczyznę, używając granatnika. Wkrótce zjawia się kilku kolejnych funkcjonariuszy. Ładują nieruchomego krokodyla na ciężarówkę. Przy okazji udaje się też uratować żądną przygód krowę. Hektor zostaje odwieziony do szpitala, a wraz z nim przyjeżdża szeryf. Jack zaprasza Kelly na randkę. Tydzień później pani Bickerman przyjeżdża nad jezioro Black i karmi krokodyle grzankami. No pięknie.